Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Dzisiaj zabieram Was na ciuchowe zakupy z moją dziewięciolatką, czyli z Oliwką, moją córką oczywiście. Moją dziewięciolatką to jakoś dziwnie zabrzmiało w ogóle. Z Oliwką, no znacie dokładnie, a jak nie, to ja zaraz ją przedstawię. Tak, to właśnie ona, słuchajcie. Oliwia ma dzisiaj głupawkę, level, nie wiem, najwyższy z możliwych.
Ja kiedyś w szkole płakałam ze śmiechu.
No i dzisiaj też przyszłaś jakaś, nie wiem, nadpobudzona. Co wy w tej szkole robicie?
<laughs> Śmiejemy.
Dzisiaj misja, słuchajcie, to kupić jakieś nowe ubrania dla tej pani, bo ta pani jakoś tak, o, tak za bardzo szybko rośnie. Nie tak, że tu, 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 tylko tak.
Płaczę.
Co? No przed chwilą się śmiałaś, ja dzisiaj już szaleję. I podejrzewam, że dzisiaj to jest ten dzień, gdzie lepiej byłoby zrobić zakupy bez oliwki, ale nie zrobimy ich bez oliwki, bo są dla oliwki, proste po prostu. Ona musi przymierzać rzeczy, bo my już się kiedyś z Dawidem wybraliśmy na zakupy i potem okazało się, że mimo niby kupiliśmy w tym rozmiarze, to wszystko jest, nie wiem, za krótkie, albo nie takie, albo nie takie, więc Oliwia jedzie z nami i mam nadzieję, że nie zwariujemy wszyscy z jej dzisiejszymi humorami, bo tu dosłownie od śmiechu do płaczu, ja nie wiem, jakieś wahania nastroju normalnie dzisiaj, czy ta pogoda zwariowała, czy coś, ale powiem wam, że ja wczoraj miałam taki dzień, tak mega kiepski, że ja nie miałam siły na nic, ja bym dosłownie cały dzień najchętniej przespała. No, ale głupawki nie miałam, no ale może będzie ciekawie z tą Oliwką na zakupach, nie wiem, może zrobimy sobie jakieś mini wyzwania challenge'owe, stylizacja od mamy, stylizacja od taty kontra stylizacja dziewięciolatki dla dziewięciolatki. Zobaczymy, co tam się Oliwce podoba i w ogóle zobaczymy, czy bardzo dużo różni się gust rodziców, no od tej docelowej zainteresowanej nowymi ubraniami. <laughs> Widziałam, że trzymasz to. Ja nie wiem, co ci.
Ale tak serio siedziałam.
No dobrze, ale teraz się śmiejesz, więc ja nie ogarniam. Oliwia.
<laughs>
Nie, no Boże, tragedia, wyglądasz jak z horroru jakiegoś, jakaś laleczka Chucky czy coś. Ja nie wiem, ja się boję tych zakupów, Oliwka.
Głowa mnie trochę boli.
To może przestań się grzać? Nie, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, Oliwia. Może my na kamerce zadzwonimy do ciebie. No ja wiem, żebyś tak chciała, bo ta pani akurat nienawidzi zakupów, ale nie no. Potrzebujemy twojej zgrabnej pupci, żeby przymierzyła spodnie. Jakieś życzenia co do zakupów? Masz coś na oku?
Black.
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 Do you want nef slothes? No to jak pogadałyśmy sobie po angielsku, to jedziemy na zakupy. Ej, bo ja sobie śpiewam, że tańcowała ryba z raku, a Oliwia do mnie, żebym się nie wygłupiała. Jak ja jestem poważnym człowiekiem, Oliwia. Żegnaj!
Dzisiaj cała rodzina ma jakieś wahania nastrojów. Oliwię to już widzieliście. Dawid chodzi jeszcze wściekły. Więc nie wiem, jak się skończą te zakupy. Jaki będzie efekt końcowy w ogóle. Ale może Oliwka ma ochotę coś zjeść dobrego na przykład. Może weźmiemy sushi na kolację, co?
Bubble. Bubble tea chcę.
Bubble tea. Dobra, zamówienie przyjęte.
<laughs> Truskawkowe. <laughs> Z arbuzowym.
Ja nie wiem, czy ja to wytrzymam psychicznie.
No i może jeszcze winogrono.
No to zaczynamy rodzinny shopping i Oliwka już tutaj ruszyła. Pierwszy sklep to Reserved i zaraz zobaczymy, co wybierze. Oho, już jej się buzia zaświeciła na jakąś <laughs> koszulkę, więc zobaczymy zaraz, co będzie. Ja! A mi się zaświeciło. Jaka ładna! Ładniutka ta torebka jest. O, widzę jakieś spodnie.
Jakie miluśkie.
Fajne. No dobra, no to szukamy rozmiaru Oliwki. No, tylko że muszę cię zasmucić, bo już widzę, że chyba nie będzie, wiesz? Grzebiemy i szukamy, słuchajcie, bo okazuje się, że akurat w tym sklepie nie ma w ogóle... Ubrania są, oczywiście, że są, ale nie ma nic w rozmiarze Oliwki dostępnego. To jest hit. Same 1,52 m i tak dalej, a my potrzebujemy tak raczej 1,40 m, 1,34 m. Serio, oglądałam bluzki z Kuromi, z Hello Kitty jest seria bardzo fajna i nie ma nic, za to Oliwka znalazła sobie koszulkę z Pusheen. Taką jedną, więc pierwsza rzecz znaleziona, a teraz przegląda Oliwia, co to jest za koszulka <laughs> ze spaghetti. Zaproponowałam Oliwce sweterek w chmurki, taki fioletowy, milutki i powiedziała, że jest ładny, więc szukam rozmiaru i zaraz się okaże, czy będzie. Co jest znalezione? Czapka z Jigglypuffem. Pokémon. No ja tutaj mam trochę rzeczy, idziemy zaraz je przymierzać. Wszystko wybrałaś sama, pokaż. Git. Ej, Oliwia, masz dzisiaj jakiś vibe na fioletowe zakupy. Lubię to. My całą rodzinką, słuchajcie, w przymierzalni i Oliwka zaczyna pokaz mody. Tak jest? Oliwia, w ogóle jaki ty masz dzisiaj outfit, cała na czarno, tak? Taka zbuntowana jakaś jesteś. Ale mamy cutie rzeczy fioletowe, więc... Czyli spodnie, słuchajcie, z miśkiem.
Worki
A do tego?
Ej, mega fajnie to wygląda.
A do tego?
Możesz to, możesz sweterek założyć, ale ten misiek jest mega. A tata co stwierdził? Że to są nie spodnie, tylko
Worki na kartofle.
worki na kartofle.
Ja miałam takie spodnie worki. Ja miałam. Pamiętasz, tata?
No idealnie, teraz jest idealnie. To co?
Ucho mi odstaje.
Kolejne. Ucho ci odstaje. Koszulka gotowa, czapka. I lecimy dalej, czyli bierzemy te trzy rzeczy, cztery, tak? Czapka, koszulka, spodnie i koszulka.
Więc jak na pierwszy sklep poszło całkiem dobrze, bo wychodzimy z czterema rzeczami. No czapki to nie liczę, ale całkiem fajne te rzeczy. Teraz lecimy do Zary. I słuchajcie, na tym nasze szczęście zakupowe by się chyba skończyło, bo byliśmy w Zarze, jesteśmy teraz w H&M-ie, ale nic w oczy Oliwce tutaj nie wpadło, więc nie wiem co dalej, gdzie nas poniesie. Jedziemy teraz do Sinsay, znaczy jedziemy windą sobie.
Jedziemy windą sobie.
O.
No weź!
Buszujemy, słuchajcie, teraz w Sinsay. Ej, Oliwia, bo ja... Boże, co tu się dzieje w ogóle? Dresiki mamy takie, słuchajcie, o, takie, takie. Ale Oliwii już odbija palemka totalnie. Więc w Sinsay coś znaleźliśmy, nie powiem, że nie. Dwa komplety takich jakby a la dresów, jedno jest z dzwonami, drugie dresy. Koszulkę Stitcha, w ogóle koszulek nigdzie żadnych fajnych nie możemy znaleźć, ale zobaczcie, co tutaj jeszcze jest.
Najbrzydsza czapka.
Kolekcja... Co ty powiedziałeś, że najbrzydsza?
Tak.
Poznajcie dziada, jakbyście o nim zapomnieli. Obiecana bubble tea po udanych zakupach, prawda?
Dziękuję.
Ale masz jakiegoś przyczepca do niej.
Ale dobre.
Dobre? Słuchajcie, obeszliśmy generalnie wszystkie sklepy, w których Oliwka mogłaby sobie coś wybrać. Tak, dzięki Dawid. Wrócimy jeszcze do Reserved. Damy temu szansę jeszcze raz. Co tak patrzysz na mnie? <laughs> No i stamtąd już generalnie chyba będziemy kierować się do domu. Nie wiem, czy bierzemy sushi, czy nie bierzemy. Bo zawsze jak nie weźmiemy, to potem w domu żałujemy, że nie wzięliśmy. Ale to się jeszcze okaże, jak będziemy wychodzić.
Ja nie wiem.
Ty nie wiesz, ja też nie wiem.
Ale czuć brzoskwinie.
Czuć brzoskwinie.
A kto pytał?
Nikt nie pytał.
Ja.
O nie, nie, tylko nie moje suszki, suszki. Ej, no wszędzie mi się pojawiają te króliki, na pewno wiecie, o co chodzi. Jednak nie Reserved, tylko weszliśmy sobie do Smyka, bo są wyprzedaże akurat i dorwaliśmy jeszcze dwie koszulki, ale to już całość zobaczycie w domu. Nasz tragarz bardzo dzielnie nosi torby Oliwii, bo Oliwia sobie wynajęła prywatnego tragarza. Tak jest?
Za ile? Za zero.
Za 2 kile.
Jakim sposobem przeszliśmy z działu z ubraniami na dział z zabawkami? Ano takim, że Oliwka chce sobie pooglądać, no więc sobie oglądamy. Co widziałaś ciekawego? Powiedz, powiedz.
No nic praktycznie.
Nic, nic praktycznie jest niezadowolona. Zaraz jeszcze idziemy do TK Maxa, tam są jakieś cudeńka. Co wam się wzięło teraz na wąchanie wszystkiego? Oliwia.
Co to jest?
My.
Co się stało z nią? Dlaczego ty masz tu latające włosy? Co jest grane, Oliwia? Boże, dlaczego?
Co to jest?
Ej, Oliwka, zobacz. Nie wiem, czy to widać. Twoje włosy żyją własnym życiem. Co jest grane?
No żyję.
Ej, powinnaś wziąć za lokowanie produktu swoją buzią.
Tak, ja myślę, że z tobą to się bardziej kojarzyło. Oglądamy właśnie kolekcję Hello Kitty, różne kosmetyki i tak dalej. I Dawid z Oliwią mają manię wąchania wszystkiego. I tak postanowiłam, że nagram wam podsumowanie tych całych zakupów już w domu. Generalnie nagrywam kolejnego dnia po zakupach. Oliwka jest teraz w szkole, ale to dobrze, dlatego że ja mogę zrobić tutaj totalną rewolucję w jej pokoju, powyrzucać dosłownie wszystko z szafy, przebrać to, co za małe, włożyć to, co nowe i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, po prostu czyszczenie szafy zrobimy taką, nie no, renowację to się nie nazywa, renament też nie, no wiecie, o co mi chodzi. Więc szybkie podsumowanko, co udało nam się kupić, ale powiem wam, że zakupy naprawdę udane. Nikt się nie pokłócił, nic się nie stało. Oliwia nie miała ataku głupawki, no może poza tym z miśkiem, z tym, co się śmiał tak dziwnie, w ogóle dziwna ta zabawka była bardzo, ale kupiliśmy dość fajne rzeczy, więc udało się. Ja już sobie tutaj poprzynosiłam tutaj jakiś kosz i tutaj jakieś bluzy, swetry. No tutaj są te nowe rzeczy, pościskane na razie, więc zaraz je powyjmuję. Pusheen zostanie naszym modelem i słuchajcie, tutaj jest taki komplet z Sinsay, bluza plus takie spodnie dzwonowe jakby, takie trochę jakby, nie wiem, vibe marynarski, ale ogólnie mi się to bardzo podobało. Tego też jestem ciekawa, bo tak, mamy tutaj bluzę i do tego takie też szerokie spodnie, jakby od góry jaśniejsze i potem idą w takie ciemniejsze. I słuchajcie, ten komplet cały kosztował 49,99, czyli 50. To tak jakby 25 bluza, 25 spodnie, więc luzik, arbuzik. I tego Oliwka nie mierzyła, więc jestem naprawdę ciekawa, jak będzie w tym wyglądać. I co my tutaj mamy? Ej, to chyba nie jest wszystko, bo tutaj jeszcze takie prążkowane gatki, też z Sinsay, z takim fajnym zakończeniem. Zresztą widzieliście to wszystko na przebitkach. A, bo tu jest tylko Sinsay <laughs> chyba, no tak. I tutaj jest, a nie, jeszcze smyk. Czy to jest Sinsay? Ja już się pogubiłam. To jest koszulka z Sinsay, stitchowa. Taka, taka, tak, zgadza się. I jeszcze gatki. A gdzie reszta? Zguba się znalazła, czyli zaginiona torba z Reserved. I słuchajcie, no tak, czapka mega jej się spodobała. Oliwka ostatnio ma jakąś fazę na Pokemony, więc no czemu nie? Na pewno się przyda, ale tutaj zdecydowanie nasz chyba ulubieniec, mój i Oliwki, czyli spodnie, te szerokie, z tym przywieszanym miśkiem. No one są rewelacyjne. Naprawdę są mega fajne i to, że one tutaj mają ten bryloczek z tym misiem, kotkiem, nie wiem, co to dokładnie jest, ale Oliwka mega fajnie w nich wyglądała. No i oczywiście szerokasy, jak żeby inaczej, no żadne rurki tutaj nie wchodzą w grę, nie, no naprawdę są fajne. No i tutaj już widzieliście, jak przymierzała tą bluzkę kotkową. A, i tutaj są jeszcze dwie.
Ze smyka i ja ich chyba nie pokazywałam. Nie pokazywałam. Pierwsza jest taka motylowa, taka pociapciana, a druga, no to jak zobaczyłam, no to po prostu to jest bluzka stworzona dla Oliwii, czyli Not Today. Oliwka, pouczymy się czegoś, może poczytasz lekturę Not Today, Oliwka przyniosłaś wklejki Not Today i tak dalej, i tak dalej. I w ogóle jestem mega ciekawa, czy dzisiaj, czyli w czwarty dzień od poniedziałku, kiedy wróciła do szkoły po tygodniowej przerwie, wreszcie będzie pamiętała o tym, że ma zabrać zaległe wklejki, czyli karty pracy, jakieś tam wklejki do zeszytów i w ogóle, <laughs> nie no, jak ona dzisiaj tego nie przyniesie, to uwierzcie, że ja wyjdę z siebie dosłownie i stanę obok. Muszę sobie przygotować jakieś worki na śmieci, żeby włożyć te za małe i odłożyć, bo zawsze komuś dajemy, albo wiecie, takie jakieś tam wymiany idą. Pójdą nowe, stare wyjdą, no i będzie posprzątane. Oliwka wczoraj wieczorem połączyła się z koleżankami z klasy i ja nie wiem, czy ona zapomniała, czy to może nie jest ten kwiatek, ale miała robić koleżance z długopisu 3D kwiatuszka właśnie na podstawie i został na biurku, więc nie jestem pewna, ale mega, mega ładnie jej te kwiatki wychodzą. Ja też takiego dostałam, więc tutaj nie wiem, czy zapomniała go wziąć, czy to ma być jednak jakiś inny, ale odstawiam go delikatnie, żeby nie popsuć, bo będzie afera. Więc po prostu wywalam wszystko teraz z tej szafy i będę to segregować. Nie wiem, co tutaj będzie, co zostanie, co nie zostanie, ale myślę, że znajdzie się bardzo dużo rzeczy, o których zapomniałyśmy w życiu codziennym i na przykład takich dużo zapychaczy Oliwka tutaj ma na wieszakach. Na przykład kurtkę, która jest już za mała, nie będzie w niej chodzić, ale ona wisi. I to jest, i po co ona wisi? Powiedzcie mi, po co ona wisi? Zrobimy jeszcze inaczej, bo te nowe rzeczy pochowałam z powrotem do toreb, a po prostu całą zawartość szafy wywalę na łóżko i wtedy będzie mi się łatwiej to po prostu segregowało. Usiądę sobie na podłodze i będę sobie robiła kubki. Dobre, niedobre, koszulki, spodnie i tak dalej, i tak dalej. Ale nie myślcie, że ja to wszystko zrobię sama. Ja oczywiście powywalam to, posegreguję wstępnie może i razem z Oliwką potem to poskładamy. Tak myślę, żeby ją w to zaangażować. A potem wezmę się za połówkę Staśka, tyle że no ze Staśkiem będzie prościej, tak mi się wydaje, bo on raczej nie ma tam dużo rzeczy do odrzutu jakby z szafy, a dokupiliśmy mu też wczoraj parę fajnych rzeczy, dlatego że na Staśka to w każdym sklepie akurat były promocje. Na Oliwkę dosłownie nic, a na Staśka dosłownie, nie wiem, spodnie po 3 dychy czy coś takiego. A Oliwki, jeżeli były promocje, widzieliście, że na początku spodobały jej się takie spodnie i one były naprawdę bardzo fajne. Oczywiście nie ma rozmiaru, koszulki jej się spodobały, nie ma rozmiaru, coś tam jej się spodobało, mówię, Oliwka, nie ma twojego rozmiaru. Wiecie co, jak odbiorę dzisiaj Oliwkę ze szkoły, to mogę spróbować i spróbuję zrobić drugie podejście do odbioru dowodu, bo wtedy nie było tej pani. A po drugie, chyba znowu pojadę po jakieś Sonny Angel, te z Chińczyka podróby, bo Stasiek ma tego bobasa w ogóle naklejonego na telefon. Moja siostra coś tam mówiła, żeby chciała nakleić. Ja nie wiem, czy ja bym chciała nakleić, bo nie wiem, czy moje etui by to przyjęło jakby, ale sam fakt Tego, wiecie, otwierania i tej, co wam się trafi, tylko że tak jak ktoś napisał, ja nie rozumiem fenomenu tej zabawki, ja też nie rozumiem, no bo basy z gołymi pupami i o co chodzi w ogóle? Tak samo jak teraz na TikToku jest zalew tych królików, że kiedy mówię do włamywacza, bierz wszystko co chcesz, a on bierze moje coś tam i ten królik odpowiada, o nie, nie, moje coś tam, coś tam, ja nie wiem co się dzieje, w ogóle te króliki wyskoczyły i zalały mi całe dla ciebie na TikToku. Tak to aktualnie wygląda. Łóżko Oliwki, zasypane dosłownie prawie całą zawartością szafy. Zostawiłam tylko złożone swetry, takie ala świąteczne, ale to jest też dobry czas, żeby je teraz wynieść na górę, na strych. I tam na samym dole też ma jakieś takie stare bluzy, w których lata po podwórku, jak gdzieś tam wychodzi, wiecie, że może to po prostu ubrudzić, zniszczyć, nic nie będzie żadnej szkody. I teraz bardzo ważna informacja, na którą wielu z Was, mam nadzieję, że czekało. Dzisiaj rano siedziałam sobie i próbowałam stworzyć logo do naszego kanału z grami i tło. No i jest coś, słuchajcie, coś wyszło. Nie jestem z tego w 100% zadowolona, więc na pewno będę jeszcze kombinować i grzebać i tam zmieniać coś, ale myślę, że takie jako pierwsze przejściowe, bo potem przecież zawsze można to zmienić, mogę powiedzieć, że jestem już przygotowana, a tego mi w ogóle brakowało, tylko tego, żeby otworzyć ten kanał, stworzyć go i zacząć nagrywać dla Was gry razem z Oliwką, Dawidem, Staśkiem, po prostu takie rodzinne. Była sąsiadka wariatka, więc ja mam nadzieję, że pociągniemy tą serię, bo powiem Wam, że ja się uśmiałam, ja się dosłownie uśmiałam. Nigdy chyba tak śmiesznie, jakby tak fajnie nie nagrywało mi się gry, więc spodziewajcie się Robloxa, Toki Boki, innych jakichś gier. Zresztą będę tutaj otwarta na wasze propozycje i na to, co Oliwka na przykład zaproponuje, bo to Oliwia namawiała mnie bardzo na ten Brookhaven, czy Brookhaven, już sama nie wiem. Więc tak, więc już niedługo myślę, że w ten weekend, dzisiaj tak, dzisiaj dopnę wszystko na ostatni guzik, przygotuję wszystko, żeby było, wiecie, na tip-top. Przygotujemy sobie jakiś pierwszy film, żeby to fajnie wyszło, opowiemy wam trochę, co tam będzie się działo. A w niedzielę lub w sobotę pierwszy odcinek. I ja tutaj już o tak, nie, tak się mówi, jak się kłamie. Na mały paluszek, słuchajcie. Na mały paluszek robimy przysięgę, że w ten weekend rusza nasz kanał gamingowy. Wróciłam, paczuszkę otworzyłam tutaj tak i będę sobie wyciągać, brała będę z parapetu. To magnesy na lodówkę dostałam. Ja mam lodówkę, słuchajcie, tylko że ja mam niestety lodówkę ze szkłem, na której magnesy się nie trzymają.
Niestety. No, a tutaj widzę jakieś fajne... O matko, jakie ładne! Choineczka, ja już tęsknię za świętami. Hej Daria, mam na imię Julka i mam 10 lat. Jest to moja czwarta paczka do Was, możesz mnie kojarzyć. Mam nadzieję, że paczka Ci się spodoba, a w niej znajdziesz coś słodkiego i kilka drobiazgów. Dodasz mnie do Roblox. O, gadałam o Robloxie. Mój nick to Beige Girl, to się inaczej trochę pisze, ale możesz zapisać Obważanek 12311 Julka. Dobra Julka, robimy to i w ogóle to myślę też, że fajnie by było zrobić kiedyś taki odcinek na ten kanał gamingowy, że gram typowo z wami. Z wami, nie wiem, w jakiś kto ostatni dotknie przycisk, coś takiego, żebyśmy taką grupową, wiecie, mieli fajną konkurencję. Więc list zostawiam, żebym nie zgubiła nazwy. Tutaj chyba mam kolejny obrazek do powieszenia na lodówkę. No tylko, że niestety moja lodówka jest szklana i nie zmieszczą się tam żadne, czy nie przykleją się żadne magnesy. A znowu mam tutaj piękne kociałki. Jest nawet mój portret, słuchajcie, mega mi się podoba. A tutaj dostaliśmy chyba też do O matko, jakie to jest cute! Do pokolorowania Cinnamoroll! Pusheen, Bubble Tea chyba, o ile się nie mylę. Te kuleczki mam nadzieję, że mnie dobrze naprowadzają. I tutaj jest coś dla mnie typowo. Słuchajcie, mam nie czytać tego na głos, więc słuchajcie. Julia, zależy co to by miało być. Możesz mi napisać maila albo nie wiem, na Instagramie jak masz, czy coś, te swoje pomysły i zobaczymy, co da się z tym zrobić. Koteczek krokiet, słodziak! I trochę słodkości, czyli dwa lizaczki Nim 2 i Pawełek Tofi. Mam jeszcze dinozaura i on pójdzie do Staśka, balonik i taki squishy jakby kawałek arbuza. Mega, mega fajne. Więc Julka, bardzo, bardzo dziękuję za kolejną paczkę, po prostu już nie szalej tak z tymi paczkami, no bo czwarta jakiś rekord zaraz pobijesz, chociaż no nie tylko ty, bo wiem, że są takie paczki, gdzie przychodzą do nas co jakiś czas od jednej osoby właśnie. Jesteście przekochani naprawdę. Dla Julki wysyłam serduszko, serduszko również dla wszystkich oglądających ten odcinek i słuchajcie, ja już uciekam, bo ja bym sobie tak mogła do was gadać, żebyście mnie słuchali, czy tam chcecie, czy nie chcecie. Mam nadzieję, że chcecie, że się ze mną nie nudzicie oczywiście, ale jakby tak przypomnę tylko. Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas na zakupach. Jeżeli chcecie więcej hauli zakupowych i wyjazdów na zakupki, żeby były nagrywane, to dajcie znać w komentarzach, a ja już uciekam, bo sprzątanie czeka, więc życzę Wam cudownego dnia i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Papatki!